Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Silver Collector PL, a tak jak już wywnioskowaliście po tytule, jest to kolejny odcinek z serii Wyzwania Listy, czyli mojej strategii zakupowej metali szlachetnych na 2021 rok. Przyspieszamy z serią, tak jak mówiłem we wcześniejszych odcinkach, ponieważ rok zbliża się ku końcowi. Pogodziłem się już z myślą, że raczej nie uda mi się tych wszystkich pozycji Wam zaprezentować na kanale do końca tego roku, ale na spokojnie i tak to wszystko dam radę nagrać. Jeżeli nie w tym roku, no to oczywiście w następnym. Dzisiaj mamy jedną paczuszkę, są tutaj dwie monety i z racji tego, że są tutaj dwie monety, obydwie monety, które potrzebuję do listy, no to połączymy ten odcinek i będzie to część 9 i 10, jeżeli dobrze pamiętam, razem, żeby później ostatni odcinek nagrać jako podsumowanie całego wyzwania. Jeżeli gdzieś tam się pomyliłem w obliczeniach, to standardowo dodam do listy jeszcze jakąś dodatkową pozycję, tak jak to było kiedyś z mamutem włochatym. A żeby już nie przedłużać, no to zapraszam Was serdecznie teraz na małe spojrzenie oczywiście na listę zakupową. Zatem widzimy się za chwilkę, więc jesteśmy już przy liście. Standardowo chciałbym Was zaprosić na poprzednie materiały, gdzie otwierałem monety. Również z tej listy są to dwie losowe pozycje z poprzednich filmów. Adnotacje do całej playlisty macie w prawym górnym rogu. Będziecie mogli zajrzeć, jeżeli oczywiście ich nie oglądaliście, to polecam Wam nadrobić te materiały. Natomiast dzisiaj przechodzimy do kolejnych bohaterów. Dzisiejszymi bohaterami będzie to pozycja numer 16 oraz pozycja numer 11. Zatem pewnie już wiecie, co to jest, natomiast standardowo zaprezentuję Wam. Więc pod pozycją 11 ukrywa się srebrna dolarówka Morgan lub Peace Dollar, a pod pozycją numer 16 znajduje się następująco pół dolarówka USA Kennedy, Franklin bądź Walker. Także już wiadomo, co będzie dzisiejszym bohaterami tego odcinka. Zatem zapraszam Was już bardzo serdecznie do samego rozpakowania. Ok, zatem przejdźmy już do najlepszej części tego odcinka, chyba każdego, chociaż dla mnie, gdzie otwieram nowe monetki. Dzisiaj mamy oczywiście dosyć dużą kopertkę, jak na coś, co znajduje się w środku. Zobaczcie, kiedy sobie zakupiłem te monety. Również to było dosyć dawno. Jest tutaj data 7 maja 2021, więc ta monetka no pół roku u mnie leży. Monetki leżą u mnie pół roku. Zatem zobaczmy, czy nie pojawiła się na nich patyna, bądź może się pomnożyły od tego czasu. Zatem przejdźmy oczywiście do rozpakowania. Znajdują się tutaj, tak jak Wam pokazywałem już wcześniej, monetki jednodolarowe, jedna monetka jednodolarowa oraz jedna monetka półdolarowa. O ile wszystko, co kupowałem, zgadza się oczywiście z tym, co jest w kopercie. I zapłaciłem za nie naprawdę super cenę, jak na tamte czasy. Co prawda, te monetki, jak niedługo zauważycie, będą w stanach, można powiedzieć, agonalnych. Natomiast zapłaciłem za obie monetki 100 zł. Gdzie przy dzisiejszych cenach półdolarówkę kupicie w cenie około 45 zł, a dolara Morgana w normalnym stanie no trzeba liczyć około 130 bądź nawet wyżej. Dobra, odkleimy. Więc jest to na tamte czasy, gdy kupowałem, była to cena około spot, tam kilka procent nad cenę spot, czyli kupiłem je, można powiedzieć, oczywiście w cenie metalu. Mamy już jedną monetkę oraz dolar Morgana. Tak jak widzicie, są to monetki wytarte. Ogólnie jest to pierwsza dolarówka, którą mam w swoim stosie srebra. Ale napis Liberty na tej bandamie nadal jest widoczny, więc to jest chociaż jeden plus. Mamy tutaj monetkę z 1884 roku. Tak jak widzę, tutaj jest waga katalogowa, a tutaj chyba mamy wagę realną, ale zaraz wyjmiemy te monetki z holdera, więc to oczywiście zobaczę. Nie będę ich trzymał w tym holderze, ponieważ przepakuję je do kapsli. Są to większe monetki, których raczej unikam trzymania w holderach. W holderach wolę trzymać mniejsze monetki. Tutaj również mamy półdolarówkę, rocznik 1944. Nie pamiętam dokładnie, gdzie tutaj był znak mennicy.
Natomiast chyba ta monetka tego znaku nie posiada. Ale też również wytarty. Możecie zobaczyć, że to jest taka pomniejszona wersja amerykańskiego srebrnego orła, monety bulionowej. Była ona produkowana oczywiście jeszcze przed tym, zanim trend na monety bulionowe się oczywiście zaczął. Jest to prawny środek płatniczy, był to prawny środek i jest nadal, chociaż raczej teraz nikt tym w sklepie już nie płaci, to nominał nadal ma i możemy sobie w sklepie coś za takiego pół dolara oczywiście kupić. Zatem wyciągnę je teraz z holderów. No i sprawdzimy oczywiście, czy monetki są oryginalne. Zatem widzimy się dosłownie za chwilkę. Ok, zatem przejdźmy sobie teraz do weryfikacji tych monetek. Odpaliłem sobie podgląd na katalogu internetowym Ucoin i ta monetka jest to, tak jak Wam wcześniej wspominałem, pół dolara krocząca wolność, tak zwany Walker. Jest to, tak jak wspominałem Wam wcześniej, typ monety, na której wzorowany amerykański srebrny orzeł. Tak jak widzicie, tutaj jest rocznik monety 1944 i jej waga to 12,5 grama. Tak jak to było na tym holderze napisane, tutaj mamy niby tą wagę, która powinna być tej monety. No bo jak widzicie, ta moneta jest wytarta, przez co na pewno ona trochę swojej wagi zgubiła. Z tego co widzę, no to mamy tutaj monetę z mennicy Philadelphia, ponieważ tutaj wskażę długopisem, w tym miejscu powinien się znajdować znak mennicy. Z racji tego, że nie mamy tego znaku mennicy, no to będzie to mennica Philadelphia, ponieważ oni nabijali te monety bez znaku menniczego. Przejdźmy teraz do weryfikacji jej parametrów. Tak jak mamy to na holderze, powinno tutaj być 12,1 grama, zatem zważmy tą monetę. Obie te monety wcześniej przebadałem testem na dźwięk z tej aplikacji, o której robiłem kiedyś film, i wyszły mi wyniki 2 na 3, czyli wyniki dobre. Zatem połóżmy ją na wadze. Mamy z tego co widać równo 12,25 grama, czyli tak jak jest to podane na holderze.
Zmierzmy jeszcze jej średnicę, chociaż wiem, że ta średnica może być mniejsza od tego, jak to jest pokazane w katalogu, ponieważ jest to 30,6 mm. Taką średnicę mają nowe monety. Zobaczmy, ile ta moneta straciła na swojej średnicy względem tego czasu, w którym była w obiegu. Jeszcze chwilka, muszę ją dobrze wycelować. Mamy 30,3 mm, czyli 0,3 mm średnicy ona straciła. Zobaczcie jeszcze sobie na odgłos. Jest on dosyć długi, czyli wskazuje na to, że jest to srebro. Względem tego, jak już sobie testowałem kilka tych monetek, no to mniej więcej potrafię po dźwięku już sobie troszkę identyfikować, może inaczej, monetki względem dźwięku, jaki one wydają. Jest to oczywiście prawidłowy dźwięk. Zobaczcie sobie jeszcze na magnes. Blisko przejeżdżam, monetka na palcu mi się lekko buja. Co prawda, jeżeli tak badacie monety, to każdy metal będzie miał swoje zachwiania nad takim magnesem. Natomiast w każdym metalu jest to troszeczkę inaczej, więc też weźcie sobie to pod uwagę. Następnym <clears throat> bohaterem jest to oczywiście dolar Morgana. Tutaj sobie sprawdziłem, iż jest to znowu moneta z mennicy Philadelphia, ponieważ znak menniczy powinien być w tym miejscu nad napisem dolar między tymi dwoma literami. Mennice były cztery, było to S, było to CC, czyli Carson City, było to również O, nie wiem jak ta mennica się akurat nazywała, i Philadelphia, czyli oczywiście moneta, która jest tutaj przed Wami i jej nakład wynosi 14 milionów i 70 tysięcy sztuk. Zobaczmy również jej parametry. Tak jak poprzednia moneta, jest to srebro 900, no i wszystkie monety srebrne włącznie do 64 roku były wykonywane z tej próby. Nie licząc oczywiście 5-centówek, które były z próby 350 przez kilka lat w czasie wojny.
Wrzućmy ją na wagę. Tutaj mamy na holderze poprzedni właściciel napisał, że było to 25 gram i 52 setne. Zobaczcie ogólnie, co się stało na holderze. Monetka się odbiła na tej folii. Jeżeli wiecie, czym to jest spowodowane, no to możecie mi chętnie napisać. No ciekawie to wygląda, nie powiem. Wrzućmy tą monetkę na wagę. Mamy 25,54 setne, czyli mniej więcej tyle samo, ile było na holderze, 53. No to można powiedzieć, że wynik jest podobny. Mogliśmy robić to nawet na tej samej wadze od tego samego producenta. Standardowo magnes. Zobaczcie, jak monetka się porusza. Jeszcze dźwięk. Akurat nie stosuję już rękawiczek, ponieważ do takiego stanu monet wydaje mi się, że to już nie będzie potrzebne. Są to po prostu kawałki srebra bez większej wartości kolekcjonerskiej. Natomiast ich dźwięk jest naprawdę satysfakcjonujący. Sprawdźmy jeszcze jej średnicę. Katalogowo powinno być to 38,1 mm. Zatem oczywiście również to sprawdzimy. Mamy 37,7, czyli 0,4 mm straty. Praktycznie podobnie jak to było przy tej półdolarówce. No i zobaczcie również, że te monetki względem tego, oczywiście były w obiegu, też tracą swoje metal, z którego są zrobione, ponieważ się on wyciera. Dlatego właśnie <clears throat> jeżeli kupujecie takowe monetki, weźcie również to pod uwagę, że jeżeli bierzecie takie wytarte, no to będą one miały mniej tego srebra w sobie niż jest to oczywiście podane katalogowo. Niektórzy mogą na to patrzeć. Ja akurat kupiłem je ze względu, patrząc na ich wartość wagową srebra, jaką mają aktualnie, nie jaka to jest katalogowo, ponieważ no sami widzicie, jak ta monetka wygląda. Rand jeszcze ząbkowany oczywiście widać, natomiast niektóre detale, jak takie gwiazdki na tym obrębie tej monetki już są średnio widoczne, chociaż jeszcze data jest całkiem widoczna, natomiast w tych monetkach ona rzadko akurat się wyciera i to jest ich plusem.
No i co więcej mogę powiedzieć? Według mnie, tak jak już mówiłem, monetki oczywiście oryginalne. Jeżeli film Wam się spodobał, łapa w górę. Niedługo postaram się nagrać i wrzucić kolejny odcinek, ponieważ bardzo chciałbym, żeby ta seria wreszcie dobiegła końca i żeby nie przedłużać jej zbytnio na kolejny rok, ponieważ mam już kolejne plany zakupowe, z którymi chciałbym się z Wami podzielić. Zostawcie również komentarz na temat, tak jak już Wam wspominałem, tego holdera. Nawet data się odbiła, zobaczcie. Natomiast jeżeli film Wam się nie spodobał, no to zostawcie łapeczkę w dół. Zapraszałbym Was również do obejrzenia poprzednich filmów. Tak jak mówiłem, macie tutaj w karcie odnośnik do wszystkich odcinków. No i jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.